Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. No, dzisiaj pewnie y, odcinek y, z cyklu Kronik Ponurego Lasu będzie krótszy, bo zaznajomimy się tylko właśnie z tym y, tutaj goblinem, którego wcześniej omijałem. No i tutaj aż arbiterka mnie przywitała, aby przedstawić tego jegomościa, więc y, no, jest to jakiś złodziej, złodziej, który tutaj pilnuje skarbów, na które na pewno chcielibyśmy swoje ręce położyć. Im więcej będzie tego damage'u, tym więcej coinów i golda dostanę. Więc mamy tutaj, a, czyli dziesięć milionów damage'u. To jest tutaj ten wymiar, w zależności od tego, ile tutaj zadamy. No i sam boss atakuje na A jeden przeciwników, może ukraść nam buffy. No mam nadzieję, że to resistance już jest całkiem spoko. Decrease speed i decrease attack, a także kradnie turn meter. Ok, no damage tutaj jest w jakiś sposób proporcjonalna, czy też zwiększana na podstawie tych gold plated, czyli tych jego złotych no, zbroi, jakie ma na sobie. Tutaj umieszcza pięć warstw tej złotej zbroi. Ok, każda równa dziesięciu procent jego max H P. Ilekroć ta zbroja jest zniszczona, no to będzie tutaj zadawał damage w jakiś sposób, czyli z takich pasywek. Ma też szansę na jakieś uniki. No to jest jakaś jego tutaj pasywka unikalna. No dobrze, chyba, chyba jednak musimy tu jakichś porządnych damage dealerów wystosować, więc zobaczmy pierwsza bitwa, jak tutaj można będzie sobie z nim poradzić. Zróbmy, weźmy dwa żółwie może. Czy on rzucał jakieś debuffy? Niby rzucał, ale ostatnio ta resistance u mnie działała. Dobra, ale weźmy Leonardo, no i weźmy jakiegoś w sumie, znaczy Donatello to akurat, no Revivera na wszelki wypadek. Zobaczymy, jak to będzie przebiegać walka na auto. To jest boss, którego kliknąłem w środku tego lasu, czyli generalnie powinien być relatywnie Jeden ze słabszych, coś tutaj nie bardzo ten damage wszedł od konika, no ale zobaczymy, jak sobie będą radzić. Więc na razie tego damage'u jest tylko dwieście, no teraz czterysta tysięcy. Oj, rzucił tutaj na... Co to jest za buff? A, to jest ta zbroja jako taka. No i jakoś sobie z nią poradzili. A, i my teraz zjechaliśmy praktycznie już do jego tutaj zerowego zdrowia, no ale z racji tego, że generalnie no jest to boss taki w stylu na przykład clan bossa, tak, czyli nie zabijemy go do końca, ale po prostu mamy tutaj trzydzieści rund, aby ten damage mu zadać. No i teraz przyspieszyło to jakoś tam gwałtownie w miarę. Już mamy powyżej czterech milionów. Co tu jeszcze? A, tutaj pękają nam właśnie kolejne z tych progów, można by rzec, a więc tu celujemy w dziesięć milionów. No i wygląda na to, że póki co, jeżeli on nas nie zaskoczy jakimś nagłym atakiem, to już przekroczyliśmy połowę naszego docelowego damage'u po czterech rundach, więc był chyba też w międzyczasie, jeżeli dobrze mi się to rzuciło w oczy, jakiś unik, no ale dobra, znowu jest tutaj zbroja, no i staramy się jej pozbyć jak najszybciej, tak mi się wydaje, że to o to chodzi. Trzy żółwie, więc atakują. No to też zdało egzamin, powiem wam, i na falach, i tutaj jakoś tak te żółwie w sumie się spisały, można by rzec. Dobra, trzeci próg padł, tutaj się zmienia ta liczba od siedmiu milionów. No i czekamy na dyszkę. Nie wiem, czy nawet jest tutaj sens wbijać więcej. Chyba mi się nie wydaje, żeby tutaj warto było czas tracić, ale pierwszy raz walczę z tym bossem, więc generalnie no nie wiem, ale chyba nie ma sensu. Tylko jak ja się tutaj wycofam z tej walki, no to czy ta nagroda no już w tej chwili padła. Zrobiliśmy to nawet nie w jedną trzecią czasu na tym bossie. Możemy spróbować, chyba nic się nie stanie. Kończymy bitwę. No i to jest chyba główna nagroda zdobyta jako taka. Nawet tutaj level wymaksowaliśmy. Co mi się tu jeszcze przyda? H P Resistance, H P Speed.
Wezmę ten speed jako taki. Słuchajcie, poszukajmy gdzieś tu jeszcze w okolicy tego bossa. On tu na pewno jeszcze gdzieś siedzi jako taki, żeby jeszcze jedną bitwę stoczyć. No jak na złość nie chce się pojawić. Jest. Dobra, i znowu podobnie weźmy czempionów. Nie ma Mariusza, są tylko dwa żółwie. Mało tego damage'u. Mam jeszcze jeden redraw. To i tak są takie próby. No, niedużo to zmieniło. Nie ma Leonardo teraz jako takiego. Dobra, spróbujemy, bo więcej redrawów i tak nie mam. <clears throat> Co z tego uda się uskładać? Weźmiemy Elwę jako damage dealera. Znowu sobie wezmę żółwie. Nawet takie tutaj wszystkie. I ktoś jeszcze, kto wzmocni atak. Może przestawimy potem koguta, żeby atakował. Tylko tak, to jest... Ci działają na podstawie ataku. Kogut działa na podstawie defensu jako takiego. Yy, czy tak to ma być? A zobaczymy, jak działa ten. W sumie dużo nie używaliśmy samego ninja. Yy, no to zobaczmy. Taki H P burn. Czy on się tutaj sprawdzi na tym bossie? Generalnie znowu ruszymy na auto. Znowu mamy na początku full zdrowia. Zaraz mi się skończy tutaj ta rotacja. Ach, to źle zrobiłem, bo muszę jeszcze jakieś tam rzeczy poodbierać. No ale zobaczmy tutaj, jak ta walka będzie wyglądała, czy oni tu sobie jakoś poradzą. No na początku jak zwykle skromnie. Jest już ta zbroja, no i przydałoby się tutaj ją jakoś pozdejmować, ale tak średnio już im idzie bez Mariusza. Póki co, no teraz trochę przyspieszyli. Zobaczymy, jak on odda, bo jeżeli ma dużo tej zbroi, no to może, może być nieprzyjemnie oddane. No i jakoś przeżyli. Mamy trochę też heala za sprawą tutaj samego Donatello. No i elwy. Zobaczymy. Zdrowie już mu kasujemy. Czy to... Nie, to już jest próg chyba, bo trzy miliony trzasnęło, a my jeszcze nie mamy nawet pierwszego progu. Na nim jest dwadzieścia milionów trzeba by wbić, ale zakładam tak czy inaczej, że mm, można sobie te walki powtarzać chyba generalnie, jeżeli się tu jakoś oni wzmocnią. Więc zobaczmy, jak im pójdzie.
No i może teraz zaczną trochę więcej wbijać. Pierwszy próg już jest, ale dwadzieścia milionów będzie tutaj. No zobaczymy. W sumie mamy za chwilę pięć milionów padło, a minęły cztery rundy, czyli też powinno być ok, chyba że znowu się zaraz tutaj za-, ukryje za tą pięciopłatową zbroją i będzie te uniki stosował, więc wtedy będzie trudniej. No i zaraz zobaczymy. Boję się, że on tu mnie zaskoczy jakimś, że tak powiem, ciosem na odlew nagle i tu zaraz padną moi zawodnicy. Mamy drugi próg, który był przy siedmiu milionach, potem trzynaście i dwadzieścia cztery, cztery miliony był pierwszy. No może, może tak powiem, że nie wiem, czy słusznie się go tak obawiałem, natomiast no, może też działać akurat ta strategia, że zebraliśmy dużo kart, no, dających nam boosty i teraz nasi zawodnicy są całkiem dobrze wyposażeni. Ale słuchajcie, no tak jeszcze, żeby dobrze się z tym zaznajomić, to chyba tutaj atakuje i może nam ukraść buffy, no chyba że to resistance już nas ochroni jako takie. Na tym A dwa rzuci nam decrease speed i decrease attack i może ukraść znowu trzydzieści turn metera. No i będzie zwiększał ten damage, jeżeli podczas rzucania tego skilla ma na sobie tą swoją zbroję. Tutaj umieszcza tą zbroję, dokładnie tak, pięć jakby jej warstw. Ok, i napełnia stun meter generalnie. Ok, i może jeszcze te uniki stosować. dziesięć procent szans na unik. No i zwiększa swój speed. Pozostałe pasywki takie jak w przypadku tam innych bossów, że tam odporny na te wszystkie kontrole i tak dalej, i tak dalej. Nie można mu tam max H P ani decrease speed rzucać. Tak, to już kiedyś przerabialiśmy, więc te, te są podobne. A złoty goblin trzynaście milionów. No jeżeli to będzie proporcjonalnie przebiegało, no to dwadzieścia milionów powinniśmy wbić. Natomiast no, goblin już trudniejszy, w tym pierwszym mieliśmy dziesięć milionów. Nie będziemy już walczyć, nie będziemy szukać kolejnego, może są jeszcze wyższe progi i wtedy skład trzeba będzie jeszcze poprawić albo dobry wylosować. Natomiast no, wiemy dzisiaj z naszych kronik Ponurego Lasu, o co chodzi z tym goblinem. Zapewne wy, którzy mnie tu oglądacie, wiecie już to dokładnie od dawna, no ale dla potomności tutaj na łamach kanału będzie też kronika poświęcona właśnie łupieniu tego goblina. Dobra, no chciałbym, żeby wbili te dwadzieścia, bo mi tu czas upływa, a nie zdążę odebrać jeszcze nagród dziennych. Zostały no trzy minuty, tak że tak powiem, więc trzy minuty macie, żeby jeszcze dorzucić te dwa i pół miliona, już niecałe dwa. Działajcie tutaj żółwie i inne stwory. No, po tej walce jeszcze chciałem zobaczyć, jak ninja się tutaj spisał, ile tego damage'a dołożył od siebie, bo będziemy mogli ją znowu przerwać tak, no może w okolicach, zobaczymy której rundy, siedemnastej. Yy, mamy trzeci próg, zaraz powinien paść ten czwarty, yy, a więc yy, taki krótszy odcinek, znaczy no dwie walki, no każda tam trwała, no ale w porównaniu do poprzednich kronik jest już dwadzieścia milionów. Dobra, pozwólcie, że zakończymy. Wszystko wiemy, jak ten boss działa, więc odbieramy maksymalną nagrodę za dwadzieścia milionów, dodatkowe X P i przenosimy się już tutaj. Dzisiaj właśnie pokonaliśmy złotego goblina. Być może jeszcze tu jakbym znalazł na mapie jakiegoś, na pewno tu są, bo tych mimików było diabła, a goblinów też pewnie, tu akurat Leszek, no to y, może są też te wyższe progi. Y, tyle na tą chwilę. Dzięki, zostawcie łapkę jak możecie, trzymajcie się, cześć.